Siemano Bynie, właśnie policzyłem wszystkie rdzenie, które zarobiliście. Nadszedł czas wypłaty. Właśnie tutaj doładowałem ponad 3000 rdzeni. Nie wiem, czy będzie dobrze widać, ale pracownikiem miesiąca zostaje na pewno Wanisz. I już wam mówię, kochani widzowie, ile kto zarobił. Wanisz otrzymuje legendarną skórkę, następnie są Kuba Wiśnia z emotką do 300 rdzeni, Santino Cox ze skórką do 600 rdzeni, więc też ładnie, X-Henzu z emotką do 300 rdzeni, Michał z emotką do 250 rdzeni, Munda z emotką do 250 rdzeni, Kejzo z emotką do 300 rdzeni oraz Natalia Kwaśniak także z emotką do 300 rdzeni. Niestety sprawdziłem przed chwilą sklep i aktualnie nie znajduje się tam żadna emotka, ani teleport, ani te inne główienka, co tam występują, ale w ciągu tygodnia powinny się tam znaleźć. Oczywiście dziękuję za zasubskrybowanie mojego kanału i mam nadzieję, że za niedługo wbijemy 1K. Czołem.